Piękne modelki, oryginalne kreacje i niezapomniane wrażenia. Tak najkrócej można opisać pokaz ZoomyFashion, który po raz drugi odbył się w Pile. Oprócz tradycyjnych prezentacji modelek, które ujawniły najnowsze trendy mody, nie zabrakło również występów czy nagród dla publiczności, która w tym roku licznie przybyła do Gym Factory. Różnorodność pokazów i występów artystycznych zapewniła pełne spektrum atrakcji. Połączenie artyzmu fryzjerskiego i malarskiego zaskoczyło widzów na samym początku. Także stylizacje rodem z salonów stolicy, wschodzące gwiazdy polskiej mody oraz lokalni twórcy pokazali stroje godne noszenia. Finałowy pokaz Katarzyny Szymańskiej, począwszy od najwyższej jakości dzianin po idealnie obszyte outfity, pokazał pełną skalę mocy polskiej mody. A jak sama projektantka ocenia pokaz?
Bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona na ten pokaz. I no super, ja z tą ekipą, z którą dzisiaj organizowałam ten cały pokaz, już któryś raz współpracuję, więc jest naprawdę super.
Dziewięć pokazów, sześćdziesiąt modelek i modeli, sto siedemdziesiąt dziewięć stylizacji. To wszystko złożyło się na drugą edycję ZoomyFashion. Okazuje się, że centrum fitnessu, w którym wiele osób wylewa siódme poty podczas codziennych ćwiczeń, może być idealnym miejscem do zorganizowania imprezy modowej. Ogromne zainteresowanie imprezą pozwala sądzić, że druga edycja nie jest ostatnią.
Na pewno będziemy się starać zrealizować, tym bardziej, że z nami tutaj zawitało kilku znaczących gości z, z, z mapy mody Polski.
Organizatorzy postawili na lokalne piękno, a mianowicie zaprosili do współpracy modelki z naszego miasta. Dla co niektórych była to jednorazowa przygoda, ale dla innych może krok do światowej kariery. Wrażeń dopełniły wokalne podróże sióstr Chybiak z programu The Voice of Poland, mini wernisaż Roberta Judyckiego oraz pokazy artystyczne. Impreza ZoomyFashion udowodniła, że Pilanie interesują się modą. Może już niebawem nasze miasto zagości na modowej mapie Polski. A więcej na ten temat w otwartej antenie, której gościem będzie organizator ZoomyFashion Michał Kranc. Po rozmowie zapraszam Państwa na drugą część informacji, w których w Wałczu potrzebne jest przedszkole integracyjne. Czy szansa na nie przepadła?
Czas niestety gra na, na naszą niekorzyść.
Trzcianka likwiduje bariery architektoniczne, nowe ułatwienia dla niepełnosprawnych.
Zdecydowanie dużo więcej miejsc, chodników, które są po prostu gdzieś tam bardziej dostępne dla osób niepełnosprawnych.
Otwarta antena, ze mną w studiu organizator ZoomyFashion Michał Kranc. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
A Państwu przypominam numer do naszego studia trzysta czterdzieści dziewięć trzynaście trzynaście. Dzwoniąc pod ten numer można się włączyć do naszej rozmowy.
Kurz po imprezie już opadł. Już myślę, chyba można na spokojnie komentować i wspominać. Edycja udana?
Zdecydowanie udana. Tym razem wzięliśmy pod uwagę wszystkie uwagi, które do nas dotarły po pierwszej edycji, no między innymi za dużo osób w jednym miejscu, więc ten, ten tłok nam troszeczkę głównie naszym gościom przeszkadza, więc to poprawiliśmy, ograniczyliśmy ilość biletów i to się udało, więc osoby, które nas odwiedziły, mogły sobie swobodnie podróżować po całym miejscu i nie czuć dyskomfortu.
Bo to rzeczywiście tak jest, że ten pierwszy, ta pierwsza edycja każdej imprezy, no to jest takie pole minowe. No zawsze się jakaś mina na pewno znajdzie, później trzeba wy, wykluczyć. Udało się właśnie wszystkie wykluczyć, takie drobne rzeczy, które wyszły po tej pierwszej edycji.
Nie sądzę, żeby wszystkie, ale udało nam się na pewno większość, ponieważ osoby, które nas tym razem odwiedziły, a były na pierwszej edycji, wyraźnie wspomniały o tym, że dziękują i no, gdzieś zauważyły tą, tą zmianę, tą poprawę na lepsze.
Ale co najważniejsze, udało się poszerzyć, no nie wiem, spektrum atrakcji. Pojawiły się chociażby dzieciaczki, które wywołały uśmiech na twarzy na pewno nie tylko swoich rodziców, ale, ale wszystkich, wszystkich przybyłych. Pojawił się pokaz fryzur. Skąd tak naprawdę, czy to jest wpisane w konwencję tej imprezy, że co roku w każdej kolejnej edycji będzie poszerzany zakres tych atrakcji?
Zdecydowanie tak. Już wiemy na pewno, ponieważ zgłosiły do nas się dwie kolejne bardzo ciekawe marki, więc mamy nadzieję, że ta kolejna edycja, czyli trzecia, będzie jeszcze bardziej wybuchowa. Czy będziemy poszerzać atrakcje? Od razu powiem, że tak. Mamy już kilka fajnych pomysłów na to, co zaprezentujemy. Chcielibyśmy, żeby osoby, które do nas przychodzą, czyli nasi goście, spędzili no, dwie godziny magicznych chwil, które możemy zagwarantować i chcielibyśmy, żeby te osoby wróciły z, z pełnym może dosytem, nie niedosytem z, z, z naszej imprezy.
Ja się tak zastanawiałam, dla kogo tak naprawdę jest taki pokaz mody. No bo tak z jednej strony, z jednej strony są to kreatorzy tej mody, projektanci, którzy chcą zaprezentować swoje dzieła.
Mhm.
Także najprawdopodobniej wykonawcy, ktoś przecież musiał stworzyć, stworzyć tą odzież, ale przecież jest to także no, niebywała okazja dla modelek, szczególnie tych, które jeszcze nie, nie mają jakichś wielkich osiągnięć na, na swoim koncie, a muszą gdzieś w końcu zdobyć to doświadczenie. Czy dla nas, Pilan, którzy idą i chcą zobaczyć coś pięknego we własnym mieście, taką imprezę?
Zdecydowanie tak. Warto nadmienić, że wśród Pilan już jest kilka dziewczyn, w szczególności jeżeli chodzi o modelki, które osiągnęły bardzo dużo, które zaistniały w, w Mediolanie, czy we Włoszech, czy we Francji, czy w Stanach Zjednoczonych. Nie wspominając oczywiście o tej najsłynniejszej i, i to gdzieś daje dziewczynom moc i power do tego, żeby próbować. Między innymi z nami poszła dziewczyna, która chodzi dla Armaniego w Mediolanie, więc po pierwszej edycji jeszcze nie chodziła, teraz już tam podróżuje. Przyleciała w piątek po to, żeby jeszcze przyjechać z Poznania do nas i, i pomóc właśnie tym dziewczynom, pokazać jakieś triki, może rozwiązania, które pomogą być zauważonym, ponieważ my na ZoomyFashion zapraszamy również oprócz naszych gości, zapraszamy osoby, które mają wpływ na biznes. I to z jednej strony są to skauci z agencji model, modelkowych, które no, oglądają te osoby. Jeżeli im się podobają, to albo się zwracają do nas o kontakt, bo my nie jesteśmy oczywiście pośrednikiem, ale możemy pomóc, bądź też sami wyławiają. Tak się już stało i w tej edycji, i w zeszłej edycji, więc gratulujemy dziewczynom i trzymamy mocno za nie kciuki. Z drugiej strony też jest to okazja dla projektantów i było u nas dwóch kupców z, z dużych sieci zakupowych, które szukają nowych rozwiązań i potem umożliwiają to nawiązanie jakichś kontaktów biznesowych i duże kontrakty. Więc mam nadzieję, że im się też uda, chociażby jednemu z nich.
Ale także dla osób, które przyszły tam po prostu nacieszyć oczy. Była to taka duża odmiana, no bo jednak w naszym mieście nie ma zbyt dużo okazji, żeby właśnie w tego rodzaju imprezach wziąć udział. ZoomyFashion, jeżeli nie jest jedyną, no to jedną, jedną z nielicznych imprez dla osób, które mają tego typu zainteresowania. Czy także można było, jeżeli coś się wyjątkowo spodobało, można była możliwość zakupu?
Tak, oczywiście jest to jedna z nielicznych faktycznie tego typu imprez u nas w regionie, co napawa optymizmem, ponieważ ta ilość ludzi, która przychodzi na, na, na ZoomyFashion i to, w jaki sposób są niektórzy z nich poubierani, to napawa naprawdę wielkim <laughs> optymizmem i, i radością. A czy można było kupić? Tak, oczywiście, bo z jedną z konwencji jest to, żeby od godziny załóżmy osiemnastej do dziewiętnastej każda osoba miała szansę obejrzeć sobie wiele strojów, które są ulokowane w tak zwanej strefie showroom. No to oczywiście makaronizmy, no ale to, to już tak się przyjęło. I w tej strefie można sobie wtedy zakupić dany, dany strój od danego projektanta, bądź też inne rzeczy, jak kosmetyki, czy, czy w tym wypadku były też biżuteria. Staramy się co roku poszerzać tą możliwość dla, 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 dla naszych gości, tak żeby mogli to zobaczyć i dotknąć, kupić.
W tym roku projektantką, która pełniła, no nie wiem, no była gwiazdą, możemy powiedzieć, tego pokazu, była pani Katarzyna Szymańska, prawda?
Tak, zgadza się. Kasia, no, znamy się już od, od, od pewnego czasu i staramy się gdzieś wzajemnie wspierać również, a Kasia no, bardzo mocno się pokazała w Polsce, no, szyje te stroje swoje dla bardzo wielu znanych ludzi z anten telewizyjnych.
A czym się charakteryzują jej projekty?
Ostatnimi czasy, z tego tak jak patrzę, w ogóle bardzo mile mnie zaskoczyła ta kolekcja, tak jak na moje, powiedzmy, niewprawne oko, <laughs> to, to było bardzo ciekawe, ponieważ była ta lekkość, zwiewność i bardzo ciekawe połączenie materiałów. Tam szycie, tak jak ja patrzę na to bardziej z punktu widzenia organizacyjnego, to dla mnie szycie i wykonanie tych strojów było niesamowite, bo były naprawdę wyjątkowo dobrze obszyte, co nie jest wbrew pozorom częstą rzeczą.
A z drugiej strony dobór materiałów, który był wyśmienity, jakość wyjątkowa i to, że stworzyła kolekcję, którą może czy pani, czy ktoś od nas po prostu tak sobie wziąć, ubrać i czuć się wyróżniona, bo ona będzie jedyna w swoim rodzaju, ale naprawdę taka do noszenia, więc nie jest to nic kompletnie od, od, odciągniętego od rzeczywistości. I to w niej jest ciekawe, te połączenia, te dodatki, więc to naprawdę Kasi tym razem bardzo ciekawie wyszło.
Na taką imprezę przyjeżdżają ludzie związani z różnymi aspektami świata mody. Ludzie, którzy przyjeżdżają do takiej Piły, tak się zastanawiam, co oni sobie myślą, jak, jak postrzegają nasze miasto, jak wypada Piła na tle, nie mówię świata czy Europy, ale na tle innych polskich miast.
Mhm.
Czy my się jakkolwiek różnimy pod względem tego, jak ulica, jakie ma podejście do mody? Czy chodzimy tak samo ubrani w Pile, jak w Warszawie, jak w każdym innym polskim mieście?
Jeżeli miałbym być szczerym, <laughs> to osoby, które do nas przyjechały z innych miast, bo przede wszystkim jedną ciekawą rzecz nam podpowiedziały, że nie sądziły, że tak tyle osób będzie w ogóle zainteresowanych, bo z reguły w tych mniejszych miastach robi się to w jakichś pasażach handlowych, przychodzi no, taka niecelowa grupa, powiedzmy, ktoś z przypadku, bo akurat był po loda albo po ciastko i kupił sobie t-shirt, to przy okazji obejrzał chodzące panie nie wiadomo w jakim składzie i nie wiadomo dokąd. I to podkreślają, że tutaj przychodzą jakby ludzie, którzy, którzy chcą coś zobaczyć.
Chcą tam przyjść, przyszli celowo. Mhm.
Z drugiej strony, no, my je, prze, przez całą niedzielę odbieraliśmy i es em esy, i informacje na Facebooku, i, i telefony, które no, mówiły o tym, że, że fajnie, że znalazła, znalazła się grupa ludzi, która próbuje przebić coś, co wydawałoby się, że nie jest dla Piły, a my gdzieś tam mocno stawiamy na to, że tak jest u nas potencjał, bo są i fajne firmy, i fajni ludzie tutaj mieszkają, którzy są ciekawi i otwarci na świat, więc dlaczego by nie robić tego właśnie dla nich?
A wydawałoby się, że impreza nie jest dla Piły, bo? Bo Piła jest za mała?
Tak, bo tak to traktują. Bardzo trudno jest ściągnąć projektantów, no, nie wiem, Paprocki, Brzozowski czy Zień. Oni na razie mówią nie, ale my znowu do nich wysyłamy, dokładnie, bo my znowu wysyłamy i materiały, i zdjęcia, rozsyłamy po całej Polsce.
Ale na razie.
Wszystkie kanały, które tylko możemy znaleźć, one są przez nas zajęte. Będziemy bardzo upierdliwi, jeżeli to można oczywiście użyć na antenie, ale staramy się to zrobić po to, żeby właśnie kiedyś takie gwiazdy do nas sprowadzić.
Kalendarz modowych imprez w Polsce no, obfituje w kilka takich, właściwie kalendarz mapa, obfituje w kilka takich kluczowych miejsc. Żeby wpisać Piłę do tej mapy, to jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę czasu upłynie, prawda?
<laughs> Tak, tak, bo to dopiero drugie wydarzenie w Pile, więc po, potrzebujemy co najmniej czterech, żeby ugruntować mniej więcej swoją pozycję w Polsce generalnie.
Czyli oczekiwania wobec tej imprezy z roku na rok siłą rzeczy muszą rosnąć.
Będą rosły, to na pewno.
Mhm.
Już, już na pewno wiemy, że to, co będziemy robić na następną, w następnej edycji, musi znowu zaskoczyć. Czyli tak jak pokaz fryzjerski okazało się na tyle mocnym akcentem, że został wyłowiony nie tylko przez naszych widzów, ale też przez osoby, które przyjechały z Poznania.
i też przez osoby, które do nas napisały właśnie dzisiaj z, z organizacji międzynarodowych, czyli widocznie i, i Tomka, i Hani rzecz, która była niespotykana, się bardzo spodobała. Więc możliwe, że coś z tego wyniknie więcej, za co będę trzymał też bardzo mocno kciuki. E, więc, ale też widzimy, że musimy kombinować, żeby <laughs> zaskakiwać dalej, bo to przyciągnie.
No tak, ale rozszerzanie tego programu o kolejne atrakcje z roku na rok spowoduje także rozszerzenie objętościowo całej imprezy. Ona już nie będzie na przykład pewnego dnia jednodniowa, tylko będzie to na przykład dwudniowa impreza.
Jeżeli by poszło to w kierunku takich rzeczy jak Fashion Week, który jest odbywany w Łodzi, nomen omen jest od tej środy, znaczy właśnie się skończył ten weekend, więc tak, trochę nam pokrzyżował, dokładnie tak i kilka osób nam z Polski przez to odmówiło, no ale to jest jakby oczywiste, ta, ta, ta ranga Fashion Weeku jest zupełnie inna.
Mhm. Troszeczkę z, chyba pokrzyżował plany, jeżeli chodzi o zaproszenia niektórych gości. Mhm.
Natomiast jeżeli by nam się to udało, to tak, bo to są wielkie wydarzenia, bo to są i warsztaty, gdzie ludzie, w szczególności młodzi, mogą zobaczyć, dotknąć i poczuć, jak się kreuje modę i jak się w ogóle tworzy, bo, bo moda dla nas częstokroć to jest tylko osoba, która wychodzi i mówi, że ja to zrobiłam, ale to są ludzie, którzy szyją, to są na przykład kompozytorzy, taka nazwa, który, której ja na przykład nigdy nie znałem wcześniej, a, a oni właśnie łączą te różne rzeczy i tworzą z tego te cudowne sprawy, więc dużo się dzieje nad, nad, w tle. To jest też marketing modowy, który jest częstokroć zaniedbany. Na razie w Polsce takie aktywne są dwie firmy, które bazują głównie na marketingu modowym, więc tutaj szansa istnieje duża.
Wspomniał Pan, że fryzury, pokaz fryzur zrobił furorę, ale także ujęły wszystkich y, dzieciaczki, najmłodsi modele. Tak naprawdę skąd one się pojawiły, skąd pomysł, żeby pojawiły się te dzieci, ale skąd też się wzięły te maluchy?
Pomysł wynikł z naszych pierwszych doświadczeń jeszcze z projektu Mała Czarna, który organizowaliśmy, który organizujemy de facto w Poznaniu. I tam no, bardzo nam się to podobało, więc tutaj stwierdziliśmy, że a nuż widelec gdzieś się pojawi szansa. I na początku zrobiliśmy taki projekt, który się nazywał Smart Kids Piła. Wzięliśmy sobie grupę pilskich dzieci, zaprosiliśmy ich na śniadanie na trawie, czyli w naszym parku poustawialiśmy różne sprzęty w różnych miejscach i one się tam bawiły, tworzyły coś w rodzaju domu, a my pstrykaliśmy zdjęcia i wsadziliśmy je na motory i do autobusem naszego M Z K i gdzie się tylko dało, tak żeby na dworcu, i tworzyliśmy różne historie. I z tych historii wynikło, że jedna z dużych sieci spożywczych zaprosiła dwójkę z nich do tego, żeby zrobiło sobie zdjęcie, zrobiły sobie plakat, były w filmie reklamowym i gdzieś to zaczęło się tam pojawiać, więc no, mie-, ma-, mieliśmy nadzieję, że, że tym razem z-, może stać się, stać się podobnie, że gdzieś ktoś spojrzy na zdjęcie i powie, o, właśnie tego nam potrzeba, właśnie takiej buźki nam potrzeba, tych loczków na przykład, czy tego uśmiechu, czego życzę oczywiście <laughs> gorąco. I zrobiliśmy coś w rodzaju castingu. To bardziej było spotkanie, żeby zobaczyć, jak się dzieci zachowują I
Mhm. No też nie każde dziecko pewnie ma predyspozycję do takiej zabawy.
tu nawet nie chodzi o predyspozycję, tylko czasami jest tak, że to trochę jest, są podenerwowane, bo jest tam mama, tata i to jest troszeczkę tak bardziej dla nich stresujące, rzekłbym. Niestety mnie przypadła rola najgorsza, czyli musiałem napisać do tych osób, które nie, się nie dostały, <laughs> bo to wybierali oczywiście projektanci tak, żeby to miało ręce i nogi. Ale potem żeśmy zagarniali coraz większą pulę tych dzieci, jak one przychodziły na przymiarki, więc łącznie wylądowaliśmy z trzydziestoma dwoma wspaniałymi modelami, dokładnie, nad którymi trzeba było zapanować, a jeszcze dwie osoby, oj strasznie, nie, <laughs> ale jeszcze dwie osoby zachorowały z obsługi, co spowodowało lawinę do kolejnych jakby problemów, więc musieliśmy ratować się w różnoraki sposób.
Cała klasa. Co pewnie nie było takie proste.
Ja mam nadzieję, że rodzice, zresztą podziękowaliśmy im serdecznie za pomoc i mam nadzieję, że zrozumieją, że to nie była <laughs> nasza wina.
Być może słuchają nas w tej chwili, oglądają rodzice pociech i rodzice, którzy, ale też rodzice, którzy marzą o takiej zabawie, o takiej przygodzie dla swoich dzieci.
To pozdrawiam.
Czy w tym roku będzie kolejna szansa dla następnych dzieciaczków? Czy na razie robicie sobie Państwo przerwę i będziecie korzystać z tej bazy dzieci, którą macie?
Nie, nie, nie zamykamy się na bazę dzieci. To, to, to na pewno ani, ani modelek, ani dzieci, ponieważ wierzymy, że każda osoba, która wytrwale pracuje, ma, jest w stanie coś osiągnąć. I to, jest, to się stało z Olą, bo Ola prac, pracowała wytrwale, to jest ponad cztery lata, kiedy na tych wybiegach szalała i, i, i to pozwoliło jej podpisać tak duży kontrakt. Zresztą, jeżeli się spojrzy na finalistkę Top Model, Zuzę, to ona też się u nas kiedyś pojawiła, kiedy jeszcze nawet nie była znana. Więc wierzymy, że, że z tego można tworzyć jakieś, jakieś, jakąś przyszłość. Dlatego na razie my po prostu bardziej zbieramy całą, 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 całą informację zwrotną, czy nam to wyszło, czy co się podobało, co nie podobało, co powinniśmy zmienić. Następnie już myślimy strategicznie o partnerach i jeżeli się okaże, że będzie zapotrzebowanie też ponownie dla dzieci, to my to zrobimy. Natomiast plan mamy taki, że jeszcze chwilę musimy sobie teraz podsumować to, co było.
Czyli co, już dzisiaj, czy dopiero od jutra prace nad organizacją trzeciej edycji?
Już się zaczęły.
Już się zaczęły.
<laughs> Tak.
Możemy już zdradzić, nie wiem, tak malutką, malutką tajemnicę jakąś, co będzie?
Jeden z tych dużych projektantów jest na naszym celowniku. A to wynikło właśnie w sobotę, więc mam nadzieję, że, że, że się uda.
Dobrze, w takim... No to będziemy z, nie, z niecierpliwością przyglądać się tym planom i myślę, że w przyszłym roku się spotkamy przy okazji trzeciej edycji.
Bardzo dziękuję.
Organizator ZoomyFashion Michał Kranz był moim i Państwa gościem. Dziękuję Panu za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
A Państwu